Gnałem, gdzie poniesie wzrok, na ekranie losem spełni jeden rok. Chciałam znaleźć szczęścia lub, przemierzyłem za nim tyle krętych dróg, lecz w końcu swój znalazłem dom, przytulny, wgrany, cichy dom, gdzie gra muzyka i cudownie pachnie chleb. Chcę przyjaciół witać w nim, marzenia snuć na dalsze dni i wzrokiem patrzeć na wiśniany piękny brzeg. Lecz w końcu swój znalazłem dom, przytulny, wgrany, cichy.
Tradycyjny festyn ziemi szyrwińskiej, kultury polskiej. Na pewno coraz bardziej rozszerza się to święto i takich miłych niespodzianek. Już stał się to międzynarodowym festiwalem. Tu właśnie w Jawniunach, w niedużej wsi, gdzie liczy tylko 100 mieszkańców, ponad 100 mieszkańców. I cieszymy się niezmiernie, ponieważ to same kresy Wileńszczyzny.
Bardzo dobrze się czuję, ponieważ to robię od lat dziecięcych. Znaczy zespół Czerwone Maki był założony przed 20 prawie 5 laty, więc uczęszczałam do zespołu, prowadziłam wszystkie te nasze miejscowe, wiejskie koncerty, więc na scenie takiej naszej jawniuńskiej czuję się doskonale.
No, podoba mi się przede wszystkim to, że jest tak kolorowe, że jest tak różnorodne, bo są i pieśni patriotyczne, są i pieśni trochę ludowe, jest również historyczny repertuar rozrywkowy, a przy okazji spotkałem zespół z Ostródy.
Powiedz mi, dlaczego z naszych domów wieje chłód? W dotyku klamek mieszka.
Tylko lód, a ludzi bliskich zamiast czułych słów łączy tylko ten sam klucz. Powiedz mi, dlaczego ojciec z synem obcy są? Mijają się jak cienie, w oczach mają wosk. A kiedyś tyle serca, tyle czułych słów. Dzisiaj tylko ten sam klucz.
Radio znad Wilii.
Radio znad Wilii.